Witam wszystkich bardzo serdecznie w Radzyńskim Ośrodku Kultury na podsumowaniu naszego dorocznego konkursu na najpiękniejszą ozdobę związaną ze świętami Bożego Narodzenia. Bardzo cieszę się, że tak licznie wzięliście udział w naszym konkursie i to w dzisiejszych czasach, gdzie tak te święta Bożego Narodzenia tak się podlegają laicyzacji. Te święta Bożego Narodzenia w ostatnich latach kojarzą się wielu tylko z tym panem w czerwonym ubranku, a to jest coś więcej. I my chcielibyśmy tym naszym konkursem, żeby celebrować święta Bożego Narodzenia, żeby spędzać je w gronie rodzinnym, znajomych. I to, że przygotowywaliście te ozdoby, mam nadzieję, że czyniliście to właśnie wspólnie z rodzicami, z nauczycielami, z koleżankami, kolegami w przedszkolu, w szkole. To, żeby poczuć tego ducha świąt trochę inaczej, a nie tylko, tak jak powiedziałem, kojarząc je z tym panem w czerwonym kubraczku. Dziękuję wszystkim rodzicom, nauczycielom, dyrektorom przedszkoli, szkół za to, że zgodziliście się, że zechcieliście się pomóc dzieciom przygotować się do tego konkursu. Aczkolwiek powiem, że komisja oceniająca te wszystkie prace bardzo zwracała uwagę na to, żeby te prace były jak najbardziej samodzielne, żeby ta pomoc rodziców, nauczycieli była jak najmniejsza. Chcieliśmy docenić tych, którzy naprawdę włożyli samodzielnie w to dużo pracy. Komisja konkursowa, która oceniała wszystkie przygotowane ozdoby, pracowała w następującym składzie. Arkadiusz Kulpa, przewodniczący, który już za chwilę ogłosi wyniki, Tomasz Młynarczyk, który jest tutaj dzisiaj z nami i robi zdjęcia, i pan Michał Zając. Nowacki, przepraszam. I ta komisja oceniała wasze prace i już w tym momencie oddaję głos Arkowi, który przeczyta wyniki. Zrobimy też tak, że rozdamy nagrody w każdej kategorii, wyróżnienia, ale też dla każdego z was mamy dyplom, podziękowanie. To już po rozdaniu tych nagród każdemu rozdamy jeszcze podziękowanie. I to Arku, proszę bardzo. Myślę, że wszyscy się niecierpliwie chcieliby poznać wyniki.
Ja chciałem jeszcze właśnie wszystkich przywitać, wszystkich uczestników, podziękować przede wszystkim za te wszystkie prace. My tutaj mamy właśnie taki konkurs dwa razy w roku, na Boże Narodzenie i na Wielkanoc.
I powiem, że zawsze mamy olbrzymią trudność z ocenieniem tych prac. Właśnie z Tomkiem i z Michałem przede wszystkim zwracaliśmy uwagę na samodzielność i pomysłowość, no i oczywiście takie fajne rzeczy użyte właśnie do wykonania tych prac. No ale też jeżeli chodzi o jakiś recykling przede wszystkim.
No to jest na czasie, moda.
Tak, właśnie modne to jest. Przeczytam teraz protokół i tych, co zwyciężyli. W 2023 roku Miasto Radzyń Podlaski wspólnie z Radzyńskim Ośrodkiem Kultury ogłosiło dla dzieci z przedszkoli oraz uczniów szkół podstawowych konkurs na najpiękniejszą ozdobę świąteczną. Jego celem było kultywowanie tradycji związanych ze świętami Bożego Narodzenia, a także rozwijanie i kształtowanie wyobraźni plastycznej i zdolności manualnych oraz stworzenie dzieciom i młodzieży możliwości prezentacji własnych dokonań twórczych. Zadaniem uczestników było wykonanie ozdób świątecznych. Na konkurs wpłynęło 51 prac, 21 w kategorii dzieci z przedszkoli, 26 w kategorii uczniów szkół podstawowych klasy 1-4 i 4 w kategorii uczniów szkół podstawowych klasy 5-8. Jury w składzie Arkadiusz Kulpa przewodniczący, Tomasz Młynarczyk sekretarz i Michał Nowacki przyznało 10 nagród i 6 wyróżnień. Przy ocenie konkursowych prac jury kierowało się następującymi kryteriami: zgodność z tematem konkursu, samodzielność wykonania pracy, pomysłowość autora, wybrana technika, oryginalność i walory estetyczne. I tutaj właśnie w kategorii dzieci z przedszkoli pierwsze miejsce zajął Igor Smoliński.
Okej, super, gratulujemy Ci, Igor. Tutaj jest i Twój dyplom.
Do nas, panie.
O tu, chodź, o tu zobacz, pan Ci to jest dla Ciebie i dyplom, i nagroda, i gratulujemy Ci bardzo.
Drugie miejsce grupa Słoneczka z niepublicznego przedszkola Bajkowa Kraina. Jest ktoś?
Super, gratuluję Ci. O, ja wiem, że to super. Uśmiechnij się tam do Pana. Super, wielkie gratulacje.
Jeszcze do mnie tutaj możemy jeszcze.
Za chwilę sobie zrobimy wspólne zdjęcie. Będą jak najbardziej.
I trzecie miejsce, Maja Krzewicka.
Jest Maja? Maja Krzywicka. Jest Maja? Nie ma. To Mai przekażemy w późniejszym terminie.
I teraz wyróżnienia. Grupa Mali Odkrywcy z niepublicznego przedszkola Mini Oxford. Jest ktoś stamtąd? Nie.
Jeszcze o, jest. O, pani, gratuluję bardzo. Proszę przekazać dzieciom podziękowania i to.
Następne wyróżnienie otrzymuje Tomasz Madej z przedszkola
Jest Tomek. To przekażemy w późniejszym terminie. I
I trzecie wyróżnienie Nadia Piekarska z przedszkola Nadia.
jest Nadia, chodź. Gratuluję.
Gratuluję. Super, bardzo, o tak tu.
Tak.
Super, gratulujemy Ci.
Uczniowie szkół podstawowych klasy 1-4. Pierwsze miejsce zajął Kacper Węgrzyn ze szkoły podstawowej nr 1.
Gratuluję Ci bardzo, to jest dla Ciebie. O, uśmiechnij się. Super.
Drugie miejsce Dominik Ligenza.
Jest.
Dominika.
Dominika. To jest.
A zobacz, jak jest na dyplomie.
Gratuluję Ci bardzo, proszę bardzo. O.
I trzecie miejsce Weronika Szczygielska ze szkoły podstawowej nr 2.
Weronika, chodź. To chodź za siostrę, tak?
Za siostrę odbierz.
To gratuluję Ci. Przekaż siostrze. To super.
I wyróżnienie Aleksandra Smolińska ze szkoły podstawowej nr 1.
Gratuluję Ci bardzo serdecznie. Proszę, to jest dla Ciebie.
Zapozuj. Zdążyliśmy. Drugie wyróżnienie Zuzanna Sokołowska ze szkoły podstawowej nr 1.
Jest Zuzia, jest. O, stała i słuchajcie, gratuluję Ci. O, proszę, to jest dla Ciebie.
Do nas, do nas. I trzecie wyróżnienie Emilia Tchórzewska ze szkoły podstawowej nr 1.
Gratuluję Ci, Emilka. O, proszę, to jest dla Ciebie. Tak. Super.
No i teraz kategoria uczniowie szkół podstawowych klasy 5 i 8. I pierwsze miejsce zajął Szymon Nazaruk.
Nie ma Szymona.
To będziesz odbierała?
O, prosimy to.
Bo to wszystko ośrodek szkolno-wychowawczy.
Proszę, przekażę to.
To już poczekaj. Drugie miejsce Maksymilian Ostasz.
A, jest!
A jest.
Super! O, gratuluję Ci. O tak, o, popatrz, to jest dla Ciebie. O. Super, gratulujemy.
I tutaj trzecie miejsce ex aequo Kacper Dziekanowski i Nikola Księżopolski.
Miejsce.
Nikola
Jest Nikola, tak? Super. O, to Nikola, dla Ciebie. Gratuluję Ci, proszę, przyjmij nagrodę. Tam jeszcze.
Gratuluję.
A Kacper? To Nikola, proszę, to dla Kacpra jeszcze przekażesz, dobrze? Super.
I wszystko. I teraz rozdamy dyplomy.
Słuchajcie, to tak szybko, jeszcze dla każdego mamy podziękowanie. Maksymilian Szczepanow. Zofia Sidorowicz.
O, ja oderwę, bo jej nie będzie.
Proszę bardzo, to tak szybciutko. Oliwia Kudlicka. Jest Oliwka, super. Dominika Ligenza.
Jest Dominika? Julia Paszczuk. A, jest Dominika. Proszę, to dla Ciebie. Julia Paszczuk, proszę, Julciu. Jakub Grudziński. Dobrze, to tutaj prosimy bardzo. Amelia Niewęgłowska. Jest Amelka? Tak, okej, dobrze. Hanna Dziurka. Dominika Sobczak. Jest Dominika, proszę. Amelia Niewęgłowska. Emilia Tchórzewska. Jest Emilka. Proszę bardzo, to dla Ciebie. Marcel Kleszcz. Jest Marcel? Tylko że Sara Piekarska. O, to proszę. Ula Bajko. Dobrze. Patryk Szkot. Dobrze. Julia Paszczuk. Już była Julcia. To już dwa razy.
Ale bo to były dyplomy za udział też.
Aha. No to byś miał. Hektor Krajewski. Jest Hektor, proszę, dla Ciebie podziękowanie. Wojciech Grudziński. Szymon Nazaruk. Dobrze. Nikola Księżopolska. Dobrze. Kacper Dziekanowski. Marcel Kilar. Jest tutaj. Lidia Zalewska. Jest Lidka. Aleksandra Smolińska. O, proszę. Zuzanna Sokołowska. Jest Zuzia, była dziś Zuzia. Kacper Węgrzyn. O, to proszę, to dla Ciebie jeszcze Kacper. Lena Świątek. Jest Lena. Weronika Nowicka. A jest, proszę, dla Ciebie Weronika. Weronika Szczygielska. Proszę. Igor Smoliński. Proszę, Igor. Grupa Pingwinki z przedszkola Bajkowa Kraina. Grupa Kaczuszki. Aha. To proszę, proszę jeszcze tutaj to. Grupa Żyrafki. Grupa Słoneczki, grupa Słoneczka. Anna Niewęgłowska, przedszkole miejskie numer 1. Jest pani dyrektor. Cezar? Nie? O, ale tak pani dyrektor. Cezary Gmur. Jest Czarek? O, proszę, to dla Ciebie też podziękowanie. Maja Krzewicka. Natalia Szczygielska. O, proszę. Kacper Grudziński już był. Nie, nie było? Aha, a to Natalia Piekarska.
O proszę. Martyna Zając. Jest Martynka. Grupa Leśne Skrzaty Mini Oxford. I od razu grupa Złote Rybki. Pola Przybysz. Przedszkole Kacperek. Jest Pola? Jest Pola. Proszę, to dla Ciebie podziękowanie. Aleksandra Mazurek. Jest Ola. O, dla Oli, dobrze. Marcelina Solecka. Grupa Motylki Mini Oxford. To jeszcze Łucja Nestorowicz. Tomasz Madej. Natalia Paszczuk. Jest Natalia, super. Maksymilian Ostasz. Jest, proszę, jeszcze raz dla Ciebie, Max, super. Lena Parafiniuk. Jest Lenka? Czy wszyscy dostali? Nie wszyscy chyba. Jeszcze raz. Lena Parafiniuk. A jest Lenka. Super. O, to dla Ciebie, Lenko. Super. Maja Krzywicka, to jeszcze raz. Jest Maja. Marcelina Solecka. Grupa Mali Odkrywcy, Przedszkole Mini Oxford. O, to jeszcze raz. Łucja Nestorowicz. Tomasz Madej. Lidia Zalewska. Zuzanna Sokołowska. Marcel Kleszcz. Amelia Niewęgłowska. Hanna Dziurko i Maksymilian Szczepaniuk.
Właśnie, a on?
Więcej? Słuchajcie dzieci, chodźcie sobie, zrobimy jeszcze wspólne zdjęcie. Jeszcze raz wam wszystkim bardzo gratuluję.
A która to twoja praca jest? Dostałeś dyplom? Masz dyplom, tak? Myślałem, że nie dostałeś. Pięknie.
Dziękuję. To życzymy wam wesołych świąt. Jeszcze raz gratulujemy i dziękujemy bardzo.